Siemano, ja jestem Emil z zrobię strone kropka p l. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak zmienić wersję P H P na Twoim serwerze, ponieważ nieraz spotyka się problem w WordPressie, gdzie pisze, wymagana jest aktualizacja języka P H P do najnowszej. Nieraz, jak zakładasz sobie stronę, serwer posiada wersję P H P pięć kropka sześć i ja Ci pokażę, jak zaktualizować go do najnowszej, do siedem kropka trzy. Także miłego oglądania, zostaw subskrypcję i zaczynamy. Także jak już mówiłem na wstępie, dzisiaj pokażę Ci, jak zaktualizować właśnie wersję P H P do najnowszej. Tak jak widać, WordPress wykrył, że Twoja witryna używa niebezpiecznej wersji języka P H P, czyli jest po prostu ona za niska. Jak ją zaktualizować? Nic tru-, nic trudnego. Musimy przejść sobie tutaj do naszego cPanelu głównego, gdzie, na którym, e, mamy naszą stronę. I na samym dole, tutaj w zakładce oprogramowanie, mamy zmień wersję P H P. Z wyboru domen wybieramy naszą, czyli zrobię stronę kropka p l. Czekamy, aż tutaj serwer nam przemieli. A jak widać, wykryto wersję P H P pięć sześć, jednakże optymalna jest najnowsza, czyli będzie to siedem trzy. Na starszych wersjach mogą Wam nie działać wtyczki, a i, i poniżej pięć sześć może Wam po prostu nie działać WordPress. Także aktualizujemy do najnowszej wersji P H P. Zmieniamy wersję i czekamy. Zmieniono wersja P H P dla naszej strony na siedem kropka trzy. Możemy sobie tutaj wyjść już tutaj do panelu głównego. Tutaj sobie odświeżymy, zrefreshujemy w pięć. I jak widać, nie mamy już tego smutnego błędu. Wszystko działa jak należy. Także dzięki za obejrzenie tego odcinka. Zostaw subskrypcję, bądź ze mną na bieżąco i na razie.